Halo, halo, witam serdecznie po raz kolejny w Mandragora Whispers of the Witch Tree. No i po raz kolejny ruszamy na tak zwany zamek Braer. Ostatnio udało mi się w tej oto wieży bibliotecznej, chyba tak się nazywała, odblokować pewną wajchę. I tak się zastanawiałem, co mi to w ogóle odblokowało i chyba wiem. Czyli jeżeli przejdziemy z tej oto strony, mamy zupełnie nową windę, która była wcześniej zablokowana. A na samym początku muszę wygrać z kilkoma przeciwnikami na samym wstępie. Nie aż tak prosto, poczekajmy jeszcze na ich ataki odpowiednie, dobra. A ten wróg w zasadzie posiada dwa typy ataków. To łatwo się jeszcze nauczyć. Jeszcze kolejne. Ten jeszcze koleś posiada ataki z bliska, jeżeli mi pamięć się myli, też trzeba zwrócić na to uwagę, proszę bardzo. I no, ruszamy na jakieś nowe tereny. Za pomocą wielkiej windy. Może jeszcze jakiś skrót będzie po drodze, zobaczmy. Coś charakterystycznego raczej nie. Kolejni kusznicy jedynie. A kurde, myślałem, że odejdę. Ale mnie ciśnie. Jakieś skróty? Coś tu mamy do zniszczenia rzeczywiście. Nowe przejście. Warto by było się na tym skupić? No zobaczmy. Co to może być? Mamy save'a? Czyli mamy save'a jeszcze za ukrytą ścianą. To dosyć nietypowe podejście. Jeszcze coś zniszczę? Raczej nie. Zdewastowana komnata. Wyżej chyba się nie przedostanę. Nie jestem też pewien, może mnie stać na ulepszenie? Tędy? Awans. Brakuje mi tak ze 100 golda. Zaraz bym to jeszcze wykonał. Może załatwię jednego przeciwnika i tyle. Od tego. Ten mi chyba gwarantuje wystarczająco. To tak jest. A myślę, że warto to zrobić tak w ramach pewności. Nie chcę tracić golda później zbyt wiele. To 400 level, ok. Drzewko umiejętności, ciśniemy w wojownika po raz kolejny. To jakiś bonus. Zabicie przeciwnika powoduje wytworzenie 20 adrenaliny i przywraca 5% brakującego zdrowia. No, fajny mini bonus. Może się przyda. No i teraz już ciśniemy trochę dalej. Lepiej z tej strony być, bo tam bym chyba nawet nie mógł kucnąć pod jego Tu mamy możliwość spinaczki, ale to może za chwilę. Jeszcze zobaczymy z drugiej strony, tak piętrami, jeśli już. Kościotrupy? A to nie jest nikt nadzwyczajny. Tylko że tu jeden kościotrup potrafi wybuchać. Prosta sprawa jak na razie tędy z kolei. Może bym jakiś skrót sobie odblokował, znając życie.
The sun is rising. Beautiful.
Znajdujemy się na dachach. Okej, trochę nietypowa sprawa. Jakoś niżej od razu zajdziemy. No dobra, niech będzie. Tu chyba w lewo nie mogę przeskoczyć. Nie widzę żadnych półek dodatkowych. Jak ja nisko jeszcze spadam. Tam się jeszcze jakieś wampiry znajdują za ścianą. Ale to już więcej teraz nie zrobimy. Dobra, skrót będzie za chwilę. Proszę bardzo.
Locked.
Zamknięte. Naprawdę.
Oh, it's locked.
Huh. No to dziwna sprawa. Z drugiej strony też było pozamykane. Tu będzie mutant z góry, tak? No właśnie go widziałem wcześniej. Typowy demon. Kurde. Jeszcze mnie trafił i to kilka razy. Niedobrze. Trochę mnie jednak obił przeciwnik. Nie jest to jakiś super ciężki wróg na stan obecny, ale kiedyś był jednym z mocniejszych. Więc chyba dalej muszę uważać. A też jakieś ptaki? Mogę z niej wejść w interakcję, rozwalić się? Nie, nie ma opcji. O, ale za to mamy kota. Tak jest, mogę głaskać, chyba że mi ucieknie. Wydaje mi się, że być może będzie za to jakiekolwiek osiągnięcie, więc może warto to wykonywać. Dobra, to wkraczamy po raz kolejny na najwyższe dachy. Tym razem jeszcze tędy w prawo. Później zobaczę wyższe piętra, tam mamy walkę z bossem najwyraźniej. A tu się jeszcze przyda hak, okej.
Ci jacy zwinni. Kurde, nie mam staminy, prawda? Jak mnie obili. Ale beznadzieja. Tyle, żem otrzymał obrażenie, że nie wiem. No trudno.
We will eat soon.
Jeszcze kolejne. Dobra, uwaga na eksplozję i tyle. Kończą mi się możliwości. Mam jeszcze tylko jedno leczenie. Ale takie dodatkowe.
Nope.
W życiu, naprawdę. Czy więcej nie zrobimy? No to w sumie chyba muszę się wycofać za pomocą szybkiej podróży. Tak to wygląda. Chyba muszę pójść na walkę z bossem. Mapa, ale wydaje mi się, że jeszcze dałoby radę gdzieś tu wskoczyć tak za chwilę. A, jest winda. Okej, to będzie skrót. Czyli teraz nie ma co więcej wykonywać. No to nasza jedyna opcja prowadzi do góry. Nowe piętra mamy. To chyba będzie walka z bossem, jeżeli dobrze rozumiem. A, muszę się najpierw tym zająć. Bo jakiś tam negatywny status potrafi aplikować. Dobra, i teraz piętro niższe. No kurde, ale nie na drabinie, to tak jak w szczepionkę by nawalał, no come on. Tak się nie robi. To wszyscy mamy jeszcze zablokowane przejście, jakiś tam dodatkowy mechanizm się znajduje z prawej. Ale to za chwilę zobaczymy dopiero. No to do góry tradycyjnie. Mapa. O, są i rycerze. Jeszcze nimi się muszę zająć. No nie, jakie hity. To jakie ma szybkie ataki. Jeszcze raz. Kurde, wydawało mi się, że już będę poza zasięgiem. Oni nie są aż tacy super ciężcy, ci wrogowie. Ale mają bardzo dużo HP. To z pewnością. Tak z trzy ataki może być. Muszę im przejść na plecy.
No to trzeba na raty wykonać. No ten wróg ma w sumie dwa typy ataków. Jeden jakiś potężny, drugi słabszy. Ale to jest jakieś kombo trzech ataków wtedy. Ale jeżeli jest dwóch wrogów na raz, to może być jednak dosyć gubiące, co oni tam wykonują łącznie. A ten się jeszcze potrafi odwrócić w trakcie kombosa. Niech wam będzie, twórcy. Nie wiedziałem. To otworzymy?
Open.
Nie ma opcji. No niestety. No to naokoło. Co my tu mamy? Wydaje mi się, że jakiś piedestał jest przy nas. Chwyć. Co my tu mamy? A, skrót. I ten mechanizm. To pewnie wrota otworzy, tak? Wrota na walkę z bossem. Jaka jeszcze muzyka. Filharmonia. Boss zaprasza na herbatkę. Nie, to znowu wracamy. Od razu szybko sobie przejdę po drabinie. Mając te wszystkie leczenia. Nie ma co ryzykować. No to idziemy sobie bokiem. To jeszcze nisko potrafi strzelić czasami. I tutaj mamy skrócik. Tak się powinno iść na pojedynek. Rycerze dalej będą obowiązywali, ale to mogę sobie wejść już zwyczajnie. I co, już mamy walkę? Zobaczcie, jaka arena charakterystyczna.
Another vampire hunter. How dull.
Co koleś potrafisz, pokaż swoje umiejętności. Potrafi się teleportować. Jaki atak? Jakoś tam potrafi chyba złapać, z tego co rozumiem. To się chyba muszę oddalić. A taki typowy wampir jeszcze się potrafi w te zamienić, jak się one nazywają. Nietoperki. To z kolei. Te kule, rozumiem, że jakoś tam potrafią bić, tak?
Na razie większość ataków raczej omijam. Ma całkiem sporo HP. Te walki mogą jednak trochę potrwać. Nie, to lepiej nawet nie podchodzić. Nie, to ataki raczej dosyć proste do zdodżowania, tylko zapominam o tym jednym. Nie, wróg raczej nie jest agresywny, jeszcze sobie czasami fruwa. Już jakieś osiągnięcie zdobyłem za wykonanie odpowiedniej liczby leczenia. Kurde, zapał mnie niedobrze, po raz pierwszy. Atak za połowę życia, to jest trochę bolesne. No i to są moje wszystkie leczenia. Mam jeszcze takie dodatkowe. Nie żyję, ale mamy jeszcze Feniksa. Po robocie chyba. 45 HP. Zapominam o tym ataku. Okej, da radę pewnie wygrać. Muszę go mieć jeszcze na tym samym ekranie, bo czasami jak jest poza ekranem, ciężko zauważyć, co on tam kombinuje. Dobra, załatwione. Chyba że jeszcze będzie druga faza. Ale to było dosyć zwariowane, bo miał super dużo HP. No cóż. Leczenie? Ja nie mam szans na kolesia raczej na tym podejściu. Dobra, w sumie taka trochę zmiana planów, bo z tamtym bossem ja tu po prostu nie widzę żadnego potencjału i mi po prostu brakuje damage'a, żeby w ogóle jakkolwiek wygrać.
Te walki trwają tak długo, że nie wiem. A więc postaram się pójść w zupełnie innym kierunku, a mianowicie tędy. To była jeszcze walka z zupełnie innym przeciwnikiem. Tak zwanym leśnym drzewcem, coś w tym stylu leśny gigant. Nie wiem, może on będzie trochę prostszy do załatwienia. Zaraz się przekonamy. Chyba tak? Nie jestem pewien. On też całkiem niezły posiada kombosy, to na pewno. Okej, jeszcze żyję, jeszcze żyję. Ma te ataki AOE. No to combo jeszcze jest do ogarnięcia. Dobra, walczyłem jeszcze na tego giganta kilka razy. Wydaje mi się, że mniej więcej kolesie już ogarniam tylko jeden atak. Tego całkowicie nie wiem, co się dzieje. To jest tak pomylone, że nie wiem. Nie wiem, jak te ataki się respią. Czasami są instant przy mnie, czasami są dalej. Próbuję to znaleźć od dłuższej pory i nie widzę żadnej opcji na zwycięstwo. Dobra, dwa ataki tu zdążymy. To jest atak dystansowy. Jeszcze raz zdążę. No, trochę żem oberwał, ale nie ma tragedii. Okej. Trzeba było poczekać. To są dwa ataki, proszę bardzo. Teraz muszę się oddalić, teraz się wycofam chwilowo. Za dużo próbowałem zrobić. Dobra, udało się przeskoczyć, wyśmiejcie. Najtrudniejszy atak, tak jest. Jak tym razem. Dwa ataki, my też teraz dwa zadamy. On się będzie obracał. Teraz tak po jednym, więcej nie zrobię. No to niektóre ataki są tak proste do zdodżowania, niektóre tak o wiele trudniejsze. Dobra, jakoś tam przeskoczyłem. Wyśmiejcie teraz te bomby jeszcze. Trzy razy potrafi się obrócić. Pierwszy raz widzę takie kombo z jego strony. Że w późniejszych fazach jest to trochę trudniejsze. A, czyli tak należy przeskoczyć. Mniej więcej już widzę kontrę na tę umiejętność, ale też nie jestem do końca pewien jednak. Dwa ataki chyba zdążymy.
Dobra, czyli należy podskoczyć, jak on nawala, i to uciec od przeciwnika i to wtedy jest chyba dobrą kontrą. Z tego, co widzę. A, już zapomniałem, co on robi. Jeszcze jeden atak zdążę, dobra. Dobra, to już widzę, jak to należy wykonać. Już kolesia załatwię? Tak jest. Rany. Tutaj mamy przynajmniej jedną fazę. Nasiono dziczy opanowano.
I won't leave this here.
Nasiono dziczy i dalej nie zrobię żadnych postępów. Kurde. Ha, czy nie przeskoczymy? No dobra. A jak to jeszcze sobie deaktywować? Tak sobie zaznaczę, że potrzebny mi jest double jump. Dobra, w takim razie co my teraz robimy? Jeszcze bym się ulepszył zapewne. Z tej oto strony.